Cześć, dzień dobry, z tej strony Gabor, bramkarz w dresie. Zobaczymy, czy to hasło działa. Dzień dobry, TurboKozak. Działa.
No i sieczku, my to mamy, misiaczku mój. Bał się pod koniec już, bał się pod koniec, bał się pod koniec.
Oblatany.
A, ale w ogóle nie
Bałeś się pod koniec?
Ja się nigdy nie boję.
wiem, czy państwo z- z- widzą, że dzisiaj operator się nie ogolił.
Ja się boję.
Bardzo ważna rzecz, chciałem wam powiedzieć, że mam wreszcie nową fryzurę. Tak, żeby było widać. Yy, I jeżeli operator tego nie popsuje, to będzie super wyglądał, prawda? Super wygląda. Nowa fryzura. Z przodu, z tyłu, z boku, ekstra jest. Nowa fryzura. Odwieczny konkurs, Rogal Świętomarciński lub jak kto woli Rogal Kazimierza Dejny. W końcu jesteśmy przy ulicy Łazienkowskiej. Zewniakiem do bramki. Nie muszę dodawać, że zza linii końcowej. Wpadło tam? Nie zna się. Wpadło. Odwieczny konkurs traf w małą bramkę. Jest. Dobrze, to teraz wewnętrzną częścią stopy. Oczywiście rogal. Oczywiście zza linii bocznej. Zostaw! Tam w oddali Patryk Sokołowski, Legia Warszawa. Czeka na niego istny poligon. Ze mną na czele. Cześć Patryk, siema, Gabor, ty. Siemka. Jest i on, jest i on. Patryk Sokołowski będzie próbował.
Koszulka jest.
Specjalnie nowe buty?
Ja cię kręcę, seledynowe.
Kurczę.
Wiesz co, jeszcze tylko byśmy potem prosili, tak, piłki i markę.
Ja mam specjalnie pod to stare.
To po to specjalnie ma.
A, dobra.
Zobaczymy, które się lepiej sprawdzą, bo to może iść w dwie strony, co nie?
Dokładnie. Od tej pory wszystko, co powie, może zostać użyte przeciwko niemu. Lub na korzyść.
I vice versa.
Tu jedno tylko się.
Tak, proszę.
Tak, bo to, i to było, to było.
I tu pół, a tu pół.
Nie no, weź to. No pięknie, dobra. Tak, trochę, po, trochę,
Super, no to, to tyle.
Dobra, to
po, no,
Super.
do domu, tak?
to tylko parę punktów jakby, no i to jest tyle, no.
Świetny wynik.
To wy ustawiliście na lewą nogę, czy mi się wydaje?
A nie, w sumie tak, ty.
Mówiłeś obu, obunożny w dowodzie ma.
Nie no, może być.
Dobra. Patuś, jakbyś powoli się spoważył się na kolegę Grzegorza i potem na mnie uśmiechając się, albo tam w ogóle, bo, o, o, no doskonale, nie, ale to
<laughs> No.
Ma to, ma to.
dobre jest. No ja
Bardzo mało piłki jest w tym programie.
możemy?
Tak.
Lewa ręka albo prawa, druga i dwie naraz. Poczekaj chwilę, doskonale, dobra, to mamy.
To teraz się...
Co jeszcze?
Ligę Plus Ekstra?
Tak, tak możemy zrobić. No.
Kurczę, proszę.
Trzy, dwa, jeden.
Nawet kilka dni po walentynkach wszyscy kochamy Ekstraklasę. Niedziela, godzina dziewiętnasta trzydzieści.
Liga Plus Liga, Liga.
A, Ligę Plus Ekstra.
Wszyscy trzej kochamy Ekstraklasę.
Tak, nie, to nie, to nie.
A, dobra, czyli...
Nawet kilka dni po nie, w dalszym ciągu nie kochamy.
O ja! Ale, ale w topa.
No, widzisz, jednak, dobra.
Tu powtórki mogą być.
Dobra.
Cisza, chyba za dużo osób to jest, chyba się... Trzy, dwa, jeden.
Nawet kilka dni po walentynkach kochamy Ligę Plus Ekstra. Niedziela, godzina dziewiętnasta trzydzieści. Zaczynamy. TurboKozak.
Zdążył pan?
Najpierw młodych ludzi nam potrzebne. Ja i ja i Zawsze.
Zawsze. Zawsze zdążam. Cześć Paweł, mam do ciebie takie e, pytanie. Kto według ciebie jest lepszy?
Pas, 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 pas. Kurczę, to wszystko jest.
Ale dlaczego ja się rozgrzewam? Nie powinienem się rozgrzewać.
A to prawda. Tak możemy strzelać, tak możemy strzelać. Robiłem co mogłem, ale trzeba zaczynać.
Dobrze, dobrze. Zas, za, możesz, zasł możesz zasłonić, yy, zasłoń tak.
Zasłoń, zasłoń kamerę moją.
O, o, o.
Opluj, opluj ją i wyko.
Podróż na dwieście pięćdziesiąty ósmy.
Nie, nie strzeliłem hat-tricka, po prostu uniosę piłkę. Aż kusi, żeby zrobić psikusa. No ale nie, już raz się wywalili.
Później już na zielono każda?
Jak nie daj Boże wypadnie ci piłka, to ja tu jestem.
To idzie druga, tak?
Taka współpraca.
Ile?
dwadzieścia.
Ale wiesz co, to
Ja nie wiem, czy ja się dokręcę przede wszystkim.
trzymasz odkręt.
W szatni byłem widziany. Drama, drama. Ale Sebastian Steblecki, to już legendarny występ, wtedy było piętnaście. On zrobił trzydzieści. Eee, pomachał, pobiegł i strzelił. Bez, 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 bez błędnika.
Nie wiem, czy też Łukasz Moneta jak był kiedyś, to też nie, nie było tak, że się kręcił i...
A nie wiem, nie pamiętam. No po tym, po tym, po niech zestrzeli, skończył karierę. Z wyrazami szacunku. Kołowski.
No nie, idealnie ma, idealnie ma podpis pod właśnie tą,
Tak, tak.
Pod numer, tak, dokładnie.
na, na, na tą, tą naukę.
Tylko z dwucyfrowy możesz grać. Hala pneumatyczna, bo tak się nazywa tak zwany balon, już opustoszała. Patryk Sokołowski wystąpił w TurboKozaku, jego kulisy widzieliście przed chwilą. A teraz suby, łapki w górę, lajki i w ogóle Gabor, bramkarz w dresie.
No i to. No i co, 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 co.
To już na pewno tyle.